Wszystkim niedawno minęło 5 lat od ogłoszenia przez premiera Morawieckiego strategii odpowiedzialnego rozwoju. I zgodnie z tą strategią mieliśmy jeździć milionem samochodów elektrycznych, miała powstać Luxtorpeda, miał powstać prom Batory i różne inne rzeczy. Z tych rzeczy oczywiście nie powstało nic. I obawiam się, że ten plan odbudowy po COVID-zie wyląduje w tym samym miejscu, co strategia odpowiedzialnego rozwoju, czyli będzie planem ambitnym, który premier będzie pokazywał, będzie pokazywał tabelki w Excelu, wszyscy będą to komentować, a później nic się z tego nie zrealizuje. Co do samego planu, on jest na takim poziomie ogólności, że ciężko na jego temat coś konkretnego powiedzieć. Natomiast tutaj przede wszystkim przerzucamy się liczbami, a powinniśmy zacząć od początku. Jeżeli mówimy o miliardach, które mają być wpompowane w służbę zdrowia, to najpierw rząd powinien przedstawić receptę na to, żeby służba zdrowia działała, bo dzisiaj służba zdrowia nie działa. Jeżeli ktoś choruje na inną chorobę niż COVID w tej chwili, to ma duży problem z dostaniem się do lekarza. Mieliśmy już takie sceny, jak to słynne zdjęcie, gdzie pani puka kijem w okno, bo chce dostać skierowanie w zamkniętej przychodni, do której nie można wejść. I jeżeli mówimy o cyfryzacji, no to najpierw skupmy się na tym, żeby takich rzeczy nie było, a później zastanówmy się, ile pieniędzy należy dosypać. Natomiast jako Konfederacja przede wszystkim my zawsze powtarzamy, że drogą do rozwoju gospodarczego Polski, drogą do bogactwa Polaków nie są dotacje, a przede wszystkim praca i musimy zrobić wszystko, żeby praca zaczęła się w Polsce opłacać, zwłaszcza po tej katastrofie gospodarczej, którą spowoduje i już powoduje pandemia koronawirusa. Czyli powinniśmy zadbać o to, żeby obywatele mieli więcej pieniędzy w kieszeniach, zmniejszać podatki, wprowadzać dobrowolny ZUS dla przedsiębiorców, zwolnić z podatku dochodowego emerytury, które są praktycznie podwójnie dzisiaj opodatkowane. Zrobić tak, żeby przedsiębiorcy mogli w spokoju rozwijać firmy i nie musieli podejmować decyzji o zwolnieniu pracowników, bo w tej chwili to nam niestety grozi. Kończy się ten okres ochronny wynikający z tarczy.
A tak.